Konferencja naukowa poświęcona współpracy lekarza rodzinnego z chirurgiem. Chodzi nam o to, żeby ten sposób komunikacji pomiędzy lekarzami przebiegał sprawnie, ponieważ się ciągle w medycynie coś zmienia, w medycynie zabiegowej również staramy się, żeby zaznajomić lekarzy rodzinnym z tym, co się aktualnie dzieje, z tym, co my robimy i dlaczego robimy tak, a nie inaczej. A z drugiej strony poprosić o to, że jeśli piszemy jakieś prośby i oczekujemy jakichś informacji od lekarzy rodzinnych, to dlaczego ich oczekujemy i jakich oczekujemy. Generalnie chodzi o wymianę informacji, a także wsparcie nas w całym procesie diagnostyczno-terapeutycznym i później w leczeniu pooperacyjnym, bo każdy pacjent wymaga kontroli. Mam nadzieję, że prawdziwe owoce tego dzisiejszego spotkania będą w najbliższych miesiącach i latach, a to przyczyni się wszystko na poprawę zdrowia pacjentów.